Szanowni Państwo, przed chwilą wpłynęła do mnie uchwała Rady Języka Polskiego w sprawie ujednolicenia pisowni wyrazów z u zwykłym, okreskowanym Ż, RZ i H i CH. Krótko mówiąc, może najpierw Państwu przeczytam tą uchwałę. Otóż paragraf pierwszy. Na posiedzeniu plenarnym Rada Języka Polskiego zaopiniowała pozytywnie wniosek Komisji Ortograficzno-Onomastycznej i zmieniła zasady zapisu słów ze spółgłoskami RZ, Ż, CH, H i samogłoskami U i okreskowane. Pisownia zostaje z dniem dzisiejszym ujednolicona. Z dniem dzisiejszym wchodzą w życie nowe zasady, zgodnie z którymi wszystkie wyrazy zawierające samogłoskę U lub okreskowane pisane będą przez U otwarte. Ujednoliceniu podlega też pisownia wyrazów, w których występują spółgłoski Ż i H. Znikają z użycia RZ i CH, a wszystkie słowa, w których występowały, będą pisane przez samo Ż i samo H. Więc, szanowni Państwo, historyczny dzień, zmienia się system ortograficzny w Polsce. Już nasi uczniowie, młodzież nie będą mieli problemów z pisaniem dyktant. Od dzisiaj piszemy wszystkie słowa przez U zwykłe, samo Ż i samo H.
Witam Państwa. W dniu dzisiejszym Rada Języka Polskiego, działająca przy Polskiej Akademii Nauk, wprowadziła uchwałę ortograficzną nowe zasady pisowni języka polskiego. Pisowni U, zwykłe, ukreskowane, RZ, Ż, H, CH. Myślę, że na tę uchwałę czekali ci wszyscy uczniowie, którzy mają wielkie problemy z pisownią ortograficzną, ale również i wszyscy dorośli, którzy błędy ortograficzne robią. Już od dzisiaj nie będzie dyktant, będą łatwiejsze kryteria oceniania i łagodniejsze na egzaminach zewnętrznych. Ale jak to w praktyce jest wdrażane, zobaczmy na lekcji języka polskiego.
Witam Was na dzisiejszej lekcji. Wiadomość, jaką mam dla Was, jest dzisiaj wspaniała i słoneczna. Mam nadzieję, że wszyscy będą zadowoleni. No, my, ja i pewnie pozostali poloniści trochę mniej, ale uczniowie zakładam, że tak. Zanim przejdę do dzisiejszego tematu, chciałabym parę słów wprowadzenia i przypomnienia. Dzisiejsza lekcja dotyczyć będzie języka. Pamiętacie, mówiliśmy już wielokrotnie, że język jest tworem żywym, że się zmienia, że na przestrzeni dziejów uległ ogromnym zmianom.
Wszyscy pamiętają, kiedy analizowaliśmy Bogurodzicę, ile archaizmów zauważyliśmy w tym tekście, ile starych słów, które wyszły już z użycia, albo form gramatycznych, które dzisiaj już nie obowiązują. Zwróciliście uwagę także na inną pisownię, czyli na to, że obowiązywały kiedyś również inne reguły ortograficzne. Te zmiany, jakie dokonują się w języku, dzieją się także i na naszych oczach. I tu jest ta wiadomość, którą chciałabym Wam przekazać, ponieważ dzisiaj otrzymałam pismo, z którego wynika, że Państwowa Komisja Językowa, Rada Języka Polskiego ujednolica pisownię wyrazów w języku polskim. W dniu dzisiejszym, pisze komisja, wchodzą w życie nowe zasady, zgodnie z którymi wszystkie wyrazy zawierające samogłoskę U lub O z kreską pisane będą przez U otwarte. Czyli od dzisiaj mamy tylko jedno U otwarte we wszystkich wyrazach. Podoba Wam się to pewnie, tak? Widzę. Ujednoliceniu podlega także pisownia tych wyrazów, w których występują głoski Z i H. A więc nie ma już od dzisiaj RZ i CH. Mamy tylko samo Z.
Już tak na stałe?
No, myślę, że na stałe Państwowa Komisja Językowa jest, jej decyzje są arbitralne, tutaj niepodważalne. Jesteście zadowoleni?
Nie.
No.
Tak jak ja się przyzwyczaję.
No ale proszę Państwa, żeby tak nie pozostawić tego w próżni, to może poćwiczmy, czy będziecie potrafili pisać po nowemu. Proszę.
Rzodkiewka.
Rzodkiewka. Proszę napisz.
Ale mam pisać z tymi zasadami nowymi, czy...
Tak, oczywiście, zgodnie z nowymi zasadami. No właśnie. Tak będzie od dziś wyglądała pisownia tego wyrazu, tak? Proszę bardzo. Hipochondryk.
Czyli CH ukreskowane
Dobrze, dziękuję. Ubóstwo, proszę bardzo. Dzisiaj, jak pisaliśmy? Dlaczego ubóstwo przez U kreskowane? Pierwsze U otwarte, a drugie kreskowane. Dlaczego?
Jak to wygląda?
Bo ubogi, tak? Proszę bardzo. Kacper. Przesąd, tak? Proszę bardzo, napisz na tablicy.
A jaka dotąd zasada obowiązywała, Kacper?
No, pisaliśmy przez RZ.
A
A na przykład Rzym.
Proszę bardzo. Jakie jeszcze przykłady podamy?
Rzeszów.
Nie pomyl się.
O, dobrze, Asia napisała. No patrzcie, w tym wyrazie mamy dwie litery, które piszemy inaczej, tak? Tak. Jestem nauczycielem języka polskiego w Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych nr 6. Przeprowadzam lekcję z tego przedmiotu dotyczącą tych nowych reguł ortograficznych. Zasady obowiązujące od dziś otrzymałam przed chwilą. Jestem tak samo zdziwiona jak i moi uczniowie, ponieważ przez te wszystkie lata, a pracuję już sporo, uczyłam tych dawnych reguł ortograficznych. Uczniowie, nie wiem, czy się tak bardzo cieszą. Póki co sprawia im to radość. Jak widać, piszą sobie na tablicy zgodnie z nowymi zasadami i dobrze się przy tym bawią. Jak będzie w pracy, trudno powiedzieć. Czy ułatwi nam to pracę, a czy ułatwi to uczniom za poprawny zapis? Mam wątpliwości. Myślę, że jednak stara pisownia utrwaliła się dostatecznie dobrze w głowach naszych uczniów i teraz będzie trudno się przestawić. A poza tym uważam, że jest to ogromne przedsięwzięcie logistyczne, bo przecież teraz trzeba zmienić wszystkie słowniki, a przede wszystkim słowniki ortograficzne. Poza tym jest jeszcze jeden problem, na który zwrócił uwagę jeden z uczniów, a co z dyslektykami? Wygląda na to, że powoli ta pisownia staje się coraz bardziej fonetyczna, prawda? Czyli tak piszemy, jak słyszymy, bo przecież nie słyszymy ani dwóch głosek U, ani dwóch głosek H, chociaż muszę Wam powiedzieć, tak dla ciekawostki, jako ciekawostkę podać, że jeszcze myślę, że żyją tacy ludzie, starsi ludzie, którzy wymawiają prawidłowo głoskę CH i samo H. One się różnią i ci starsi ludzie jeszcze to słyszą, bo kiedy mówią CH mówią bezdźwięcznie, czyli mówią ch, a kiedy mówią samo h, mówią g, bo samo h było dźwięczne i wymawiane było dźwięcznie, g.
Jako
Zwierzę, tak? No, proszę.
Pani profesor, a jak będziemy odróżniać morze od morza?
A no i to jest właśnie problem. Tak? Jak będziemy odróżniać, proszę Państwa? Z kontekstu, oczywiście, z kontekstu to będzie wynikało, tak? Co ten wyraz oznacza? Mhm. O, pięknie. No dobrze. Proszę, kto jeszcze?
To może Chiny?
Chiny, Przemek, napisz.
Moje nazwisko się zmieni.
Że napisze swoje nazwisko, bo w jej nazwisku akurat pisownia się zmieni. <laughs> Podoba Ci się Ada?
Niektórzy i tak mylili, pisali przez takie U.
No ale Ty chyba nie myliłaś.
Nie.
Jestem Anita, to jest Michał, jesteśmy uczniami Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych nr 6. Ja akurat nie mam problemów z ortografią, ale mam nadzieję, że innym to się przyda, nie będą mieli tylu problemów, nie będzie tyle nauki.
Muszę się przyznać, że ja mam dość duże problemy z ortografią, nawet podejrzewam, że mam dysleksję, więc myślę, że nowe zasady wpłyną korzystnie na moją ocenę z polskiego. Proszę pani, a co z dysleksją? Czy to zjawisko już będzie całkowicie wyeliminowane?
Myślę, że będziecie kontrolowani przeze mnie jako nauczyciela polonistę pod kątem poprawności czy poprawnego zapisu zgodnie z nowymi regułami. Tak? Czyli musicie się nauczyć po nowemu. A jeśli nie, no myślę, że to przychodnie czy poradnie psychologiczno-pedagogiczne określą, jaki jest zakres błędów. Prawda? Zapiszmy sobie temat pracy domowej. Musimy od dzisiaj ćwiczyć tę nową pisownię, w związku z tym na jutro proszę wypisać, piszemy, wypisać ze słownika po 10 wyrazów z pisownią. I teraz już pisz, jak z pisownią H, Z, I, U.